Nazywam się Stanisław Derdziak, przyjechałem z Włocławka i
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
przyjechałem, pierwszy raz jestem w Świątyni Opatrzności Bożej, ale mam za co dziękować tak samo Matce Czackiej za założenie lasek, bo moja córka w Laskach się uczyła, skończyła studia i teraz pracuje w Laskach.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Także już byłem, byłem w Laskach jakiś miesiąc temu, już widziałem grób Matki Czackiej, byłem tam, gdzie ona mieszkała w tym pokoju.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
A znowu yy, kardynałowi już błogosławionemu mogę podziękować za to, że był wielkim patriota, patriotą.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
I też mam ten zaszczyt, że żona moja była bierzmowana przez księdza kardynała, jeszcze w ten czas biskupa w Bydgoszczy.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Także przyjechałem tu z takim przekonaniem, łzy mi się polały, gdy zobaczyłem, jak są ogłoszeni błogosławieni, bo są bardzo dla mnie bliscy, bliscy, bliscy.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Yy, mamy portrety ich w domu, także zawdzięczamy dużo obydwom.
Dla Jego bolesnej męki.
Yy, Matka Czacka jest nieznana za bardzo yy, w społeczeństwie naszym polskim, ale przez to, że teraz będzie błogosławiona, będzie na pewno będzie znana i, i propagujemy ją wszędzie, gdzie możemy.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Mamy ten zaszczyt być tam, gdzie ona pracowała, gdzie żyła i, i, i założyła te laski.
Bolesnej męki.
To wszystko chyba.